Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
Naszym gościem jest Paweł Adamowicz, prezydent Gdańska.
Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jestem trochę zawiedziona. Zapewnialiście w Gdańsku, że będzie wszystko w porządku z tą rewolucją śmieciową, że wszyscy, co prawda narobili tutaj nam pasztetu z posłowie, ale w Gdańsku gdzie jak gdzie. Wszystko będzie w porządku, pełen monitoring, nad wszystkim macie kontrolę, wszystko jest w porządku. Minął 1 lipca i porażka. Porażka.
Ale pani redaktor, rano pani mnie tak mocno boksuje.
Ludzie nie mają gdzie wyrzucać śmieci. No, sprawa jest poważna.
Są problemy, ale chyba z każdym dniem jest lepiej. Są problemy. Żeby pokazać jedną liczbę, 65 tysięcy kontenerów, czy też jak to woli śmietników, te dwie firmy, które wygrały przetarg, musiały ustawić.
Chce pan je teraz tutaj tłumaczyć?
Nie, nie chcę nikogo tłumaczyć, bo oczywiście obywatele, klienci naturalnie oczekują, że z pierwszym dniem rewolucji śmieciowej, tak już została ona nazwana przez media i chyba słusznie, bo jest to rewolucja, w wielu dzielnicach nie było odpowiedniej liczby kontenerów na śmieci, czy nie były wywożone i dlatego będą te...
Panie prezydencie, zatrzymajmy się, tak? Pan mówi, nie było odpowiedniej liczby, a ja mówię, że są miejsca do dzisiaj, w których w ogóle nie ma tych kontenerów. I pan mówi, że obywatele mają prawo oczekiwać, a pan nie powinien oczekiwać od firm, które zostały wybrane w przetargu, żeby sobie poradziły, zważywszy, że jedna z tych firm, PRSP, to nie jest nowa firma na tym rynku.
Ale oczywiście dlatego dyrektor Mieczysław Kotłowski, szef Zarządu Dróg i Zieleni, który tu w imieniu miasta jest operatorem całego tego przedsięwzięcia, wyraźnie mówił i mówi, że te firmy będą otrzymywały kary. One podpisały z Zarządem Dróg i Zieleni umowę na dostarczenie odpowiedniej ilości pojemników. Umowa specyfikuje dokładnie, wylicza, jakie są obowiązki tych dwóch firm, czyli PRSP i Remondisu. No i posypią się kary.
No dobrze, ale kary to potem dla przeciętnego mieszkańca najważniejsze są śmietniki, a wspomniany przez pana Mieczysław Kotłowski, mam wrażenie, że wszystko tak chce zwalić winę na innych. A czy na pewno jest pan pewien, że urzędnicy dopilnowali? Czy urzędnicy ZDIZ-u dopilnowali, żeby jednak w okolicach tego 1 lipca, a nie po 1 lipca, wszystko było przygotowane? A teraz słyszę tak, cwaniactwo w spółdzielniach mieszkaniowych, firmy nie.
O tych problemach, o których pani mówi, na przykład spółdzielni czy wspólnoty mieszkaniowe, to mówiliśmy przez ostatnie wiele miesięcy.
Więc byliście na to przygotowani, prawda?
Nie, znaczy zacznijmy od, wie pani, ja nie wiem, czy dzisiaj słuchacze są mocno zainteresowani tym, że ustawa, no wie pani, no,
No panie prezydencie, bo pan przeprasza, tak? Pan ostatnio przeprosił. A ja się pytam, czy przeprosiny to dzisiaj wystarczy?
dobrze, no, ja bym chciał, żeby posłowie nas przeprosili, żeby pan minister środowiska nas przeprosił. A ktoś zapyta, za co przeprosił? A za to, że uchwalili ustawę Która co do zasady jest słuszna, powtarzam, co do zasady jest słuszna, natomiast w bardzo wielu punktach takich czysto praktycznych była niedoskonała.
Oni chyba nie widzą winy.
Nie za bardzo nas chcieli słuchać, ale wie pani, na czym polega zasadniczo błąd. To jest rewolucja. Wszystkie osoby, które żyją od wielu lat w Szwecji, czy w ogóle na Zachodzie, gdzie ten system tak dokładnie został wprowadzony wiele, wiele lat temu, mówiły nam, ostrzegały, że oczywiście tu muszą być przez ileś miesięcy kłopoty, wszyscy się muszą tego systemu nauczyć. I w związku z tym, bogatsi o tą wiedzę, powinniśmy byli wprowadzić pilotaż. To znaczy wybrać duże miasto, średnie miasto i małe miasteczko i obszar wiejski, aby w roku na przykład 2013 wprowadzić ten pilotaż, zobaczyć, jak ten system funkcjonuje, później poprawić ustawę, wyłapać te błędy, które w praktyce wyjdą i później wprowadzać ustawę. Tutaj niestety ustawodawca trochę pozbawiony wiedzy praktycznej, mało wsłuchujący się w opinię wójtów, burmistrzów, prezydentów.
Dobrze. Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, bezmyślnie, po prostu bezmyślnie, tak? Ekologia, Unia Europejska i bezmyślnie uchwalono ustawę, a potem przez 2 lata nikt się tym nie zajmował.
No i teraz ja będę przepraszał i wszyscy będziemy przepraszali.
A my mamy ten pasztet. No dobrze, ale oprócz przeprosin co jeszcze?
Z każdym dniem są dowożone, uzupełniane te pojemniki.
Znaczy, kiedy... Mhm.
Jak powiedziałem, ich jest 65 tysięcy. Do tego każdy z nich, z tych 65 tysięcy pojemników musi być oczipowany. Czy to są pewne działania praktyczne, techniczne? I wiem, że najtrudniejsza sytuacja była w Osowej. No niestety firma Remondis, która wygrała przetarg, nie ma, to też jest słabość ustawy o zamówieniach publicznych, nie ma oddziału w Gdańsku, dopiero buduje. My dzisiaj nie możemy z nią rozwiązać prawdopodobnie umowy, bo byśmy zostali
Z problemem.
sami z problemem, <clears throat> bo tutaj nie można tak łatwo komuś z wolnej ręki zlecić wykonywanie tych usług. Jestem przekonany, że do przyszłego tygodnia, tak jak mnie dyrektor Kotłowski zapewnia, sytuacja powinna ulec, powinniśmy zapomnieć o tych problemach.
No dobrze, ale jakoś tam ukarać docelowo możecie, tak? Mhm. No, mamy taką nadzieję, tu między innymi Zarząd Osiedla dzisiaj Oliwa będzie do pana, będzie u pana składał pismo, bo oni piszą o zagrożeniu sanitarno-epidemiologicznym. Widział pan, jak wygląda sytuacja w Oliwie? Nie miał pan okazji ostatnio tam być?
Jutro będę. Jutro będę, w sobotę to zobaczę.
Dobrze, panie prezydencie, proszę powiedzieć mi, czy Gdańsk przejmie, czy właściwie, czy port lotniczy w Rębiechowie jakoś wejdzie w jakąś spółkę, jakiś układ zarządczy z lotniskiem w Gdyni, bo muszę powiedzieć, że jestem totalnie zaskoczona, że teraz prezydent Szczurek wam proponuje taki układ. Co się dzieje? O co chodzi?
Pan prezydent Wojciech Szczurek zaprosił udziałowców Portu Lotniczego Gdańsk-Rębiechowo na spotkanie. To spotkanie odbędzie się pod koniec lipca. <clears throat> Z uwagi na to, że on jest na urlopie, my też mieliśmy będziemy mieli jakieś wyjazdy, mieliśmy. I w tej wstępnej swojej propozycji proponuję, aby lotnisko gdańskie wydzierżawiło na 6-7 lat kończoną budowę lotniska w Kosakowie.
A jest pan zaskoczony tą propozycją?
Trochę jestem zaskoczony. Dlaczego? Dlatego, że takie propozycje powinny były wpaść, jakiekolwiek propozycje powinny były wpaść chyba już w ubiegłym roku albo wcześniej, dlatego że jak się coś planuje wybudować, to trzeba mieć wizję, jak to po wybudowaniu ma funkcjonować.
No ale miałam takie wrażenie, że dotychczas prezydent Szczurek mówił, my budujemy własne lotnisko sami i jakby nie w kontrze do lotniska w Rębiechowie, ale chcemy to zrobić sami.
Nie no,
A teraz słyszę, że jednak nie sami. To co chodzi?
nic.
To z powodu tego, że Komisja Europejska grozi odebraniem nawet pomocy publicznej?
Być może to ma związek z reakcjami Komisji Europejskiej i Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, dlatego że Komisja Europejska zadaje takie pytanie, czy potrzebne jest drugie lotnisko w metropolii gdańskiej, która liczy tylko albo aż milion mieszkańców.
Potrzebne?
Ja nie chcę, żeby źle odczytywano to moją wypowiedź, ale ja już o tym 6-7 lat temu mówiłem, że jest niepotrzebne, więc ja tylko powtarzam to, co mówiłem wiele lat temu. Byłem trochę...
A prezydent Szczurek mówi, że potrzebne. Nie wiem, zmienił zdanie, pana zdaniem?
Nie, no nie zmienił zdania, bo buduje i te pieniądze podatników gdyńskich są inwestowane w lotnisko. Może nie tyle zmienił zdanie, co zmienia sposób doboru środków do realizacji tego celu. W każdym razie jesteśmy otwarci na rozmowy.
Dobrze, a Gdańskie... No właśnie, a co to znaczy jesteśmy otwarci? Bo Gdańsk jest udziałowcem Rębiechowa i...
Gdańsk jest największym udziałowcem w lotnisku Gdańsk-Rębiechowo. Jesteśmy otwarci na rozmowy, natomiast będziemy się kierować, i chyba to nikogo nie może dziwić, rachunkiem ekonomicznym. Czyli będziemy patrzyli, czy lotnisko gdańskie może na tym zarobić, a przynajmniej wyjść na zero. Nie może naturalnie dokładać do funkcjonowania lotniska Gdynia-Kosakowo.
Panie prezydencie, na koniec jeszcze jedno pytanie. Przed nami właściwie można powiedzieć, że już się zaczął sezon turystyczny, a my tu mamy na głównym mieście kłopot z jednym człowiekiem, czyli z tak zwanym samozwańczym piratem, który zaczepia turystów, jak słyszy. Co prawda on mówi, że to jest jakaś nagonka na niego, jakieś tam dochodzi do jakichś rękoczynów. To nie można sobie poradzić z jednym człowiekiem?
Ja bym prosił to pytanie zadać policji.
Straży Miejskiej?
Nie no, policji.
A może Straży Miejskiej?
Ta osoba, ja zadaję to pytanie i ta osoba stawała przed sądem grodzkim, ale nie została skazana.
A pan nie zadaje takiego pytania?
Dlaczego nie została skazana? No to już jest tajemnica sądu. Niektórzy twierdzą, ale znowuż prezydentowi nie wypada powtarzać pewnych informacji, które niekoniecznie muszą być plotkami. W każdym razie jest jakiś problem natury formalno-prawny. Być może ta osoba jest po prostu osobą chorą, może tak to powiem otwarcie, i w związku z tym policja, jak i sąd grodzki ma kłopot z podjęciem jakiejś decyzji, której efektem byłoby nienękanie turystów, mieszkańców przez tą osobę. Ta osoba, żeby jasne było, ona regularnie raz w miesiącu odwiedza mnie i moich współpracowników, przerywając normalny tok pracy, wykrzykuje, grozi, wyzywa, używa no, ogólnie nieparlamentarnych słów. Rzeczywiście jest to...
No dobrze, panie prezydencie, ale jakieś rozwiązanie trzeba znaleźć, nawet jeśli jest to osoba chora. Pamiętam taki sam przypadek kiedyś w Sopocie, pamięta pan, z Peterem Konfederatem.
Tak.
Może, nie wiem, chociażby jakieś takie legitymowanie zarówno przez, nie wiem, policję działałoby.
Działania, o które pani pyta, są podejmowane, tylko one wywołują tej osoby wzrost agresji. No, ta osoba jest napobudliwa, nerwowa. Niewykluczone, że ma po prostu realne problemy ze zdrowiem i to być może tworzy taki azyl dla tej osoby. No, sytuacja jest rzeczywiście wysoce nieprzyjemna, fatalna i mam wrażenie, że aparat sprawiedliwości, jak i aparat policji w tym momencie jest trochę bezbronny. No, jest to zła sytuacja.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.